To nasza szkoła, jesteśmy stąd. To nasze miejsce, nasz drugi dom.
Przyjaciół wielu, każdy tu ma, bo nie ma szkoły takiej jak ta.
W piątek 19 września 2025 roku w Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Meżeryckiego, scena teatralna miasta Siedlce, odbyło się wyjątkowe widowisko muzyczne pod tytułem Nauka o miłości, odwadze i krzyżu. Spektakl ten, powstały z połączenia słowa, dźwięku i obrazu, był hołdem dla heroicznej postawy młodzieży sprzed ponad 40 lat. Przypomniano wydarzenia z Miętnego z 1984 roku, kiedy to aż 400 uczniów Zespołu Szkół Rolniczych rozpoczęło strajk okupacyjny w obronie krzyży usuniętych z sal lekcyjnych. Akcja usunięcia krzyży była przejawem lewicowej wojny z religią katolicką za czasów generała Wojciecha Jaruzelskiego. Młodzi ludzie, upominając się o krzyż, dali publicznie świadectwo swojej wiary i wierności wobec Boga. Widowisko było również okazją do uczczenia pamięci biskupa Jana Mazura, który aktywnie zaangażował się w obronę krzyża, poparł protestującą młodzież, odważnie negocjował z ówczesnymi władzami, a nawet podjął post o chlebie i wodzie w tej intencji.
My chcemy Boga w naszej szkole, a Jego znakiem święty krzyż. On siłę daje, by z upadku powstawać i podążać wzwyż. Dopóki polskie biją serca, dopóki pamięć polskich ran, my chcemy Boga, by poddani, On naszym królem, On nasz Pan.
Gospodarzem wydarzenia było Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach, a reżyserem i dyrektorem artystycznym widowiska pani Edyta Bobryk, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Parku Wodnego Perła w Nowinach koło Kielc. Na widowni zasiedli znamienici goście, a wśród nich obecni byli m.in. biskup pomocniczy diecezji siedleckiej, biskup Grzegorz Suchodolski, posłowie Krzysztof Tchórzewski i Daniel Milewski oraz wiceprezydent Siedlec Maciej Nowak. Duchowo łączyła się z uczestnikami poseł Maria Koc, bez której pomocy wydarzenie nie mogłoby się odbyć. Głównym celem spektaklu było przypomnienie heroicznej postawy młodzieży. Widowisko opiera się na 16 utworach muzycznych. Muzykę skomponował i zaaranżował Maciej Nieć, a słowa napisał Lech Makowiecki. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli Jego Ekscelencja biskup Kazimierz Gurda oraz pan Tomasz Hapunowicz, prezydent Siedlec.
Nie było miejsca dla Stwórcy w szkole, co dobrem nam była. Władza za sprawą szatana krzyże precz wyrzuciła.
Nie ma tu miejsca dla Boga w drodze świętości bluźniercy, ale nie wyrwą mi krzyża z duszy mej i z mego serca. Nie ma tu miejsca dla Boga w drodze świętości bluźniercy, ale nie wyrwą mi krzyża z duszy mej i z mego serca. Gdy nagle czuję w sercu pustkę i sensu wokół szukam, gdy swe odbicie widzę w lustrze i w desperacji lustro tłukę, zamykam oczy, szukam Boga, by znowu poczuć się kochaną. I miłość wraca, więc przenigdy nie zdejmę krzyża z mojej ściany. Miłość powraca, więc przenigdy nie zdejmę krzyża z mojej ściany.
Na scenie jako soliści wystąpili Dorota Osińska, Zofia Nowakowska, Maja Wojtaszek, Marek Bałata, Grzegorz Wilk oraz tenor ksiądz profesor doktor habilitowany Zdzisław Madej. W rolę narratora wcieliła się aktorka Ewa Lubacz, a na scenie wystąpiła też Bogusława Gora, nauczycielka języka polskiego, która w 1984 roku straciła pracę za poparcie wyrażone dla strajkującej młodzieży. Artystom towarzyszyły połączone chóry: Chór Miasta Siedlce pod dyrekcją Magdaleny Lisiewicz oraz Chór Garnizonowy Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach pod dyrekcją Edyty Bobryk. Oprawę muzyczną zapewniła orkiestra kameralna i sekcja rytmiczna Macieja Niecia. Wszystkie sceny wzbogacono pięknymi choreografiami tanecznymi przygotowanymi przez tancerzy Alternatywnego Teatru Tańca Luz z Miejskiego Ośrodka Kultury w Siedlcach pod okiem choreograf Joanny Woszczyńskiej. Tło widowiska stanowiły zdjęcia archiwalne oraz prace fotograficzne wykonane specjalnie na tę okazję przez Annę Ściwiarską oraz Huberta Glogauera.
Gdy ktoś depcze go i drwi i przelanej świętej krwi,
Nasze credo i nasz krzyk,
wiary z nas nie wyrwie nikt. Ramię w ramię ojciec, syn, bo nadzieja tylko w nim.
Matka z córką, siostrą, brat,
Żeby zbawić cały świat.
Utwory o zróżnicowanej stylistyce i gatunkach niosły potężne przesłanie. Spektakl odtworzył historię pamiętnego dnia w Miętnem, kiedy w szkole pojawił się prokurator, grożąc pacyfikacją placówki. Piosenki podkreślały, że młodzi ludzie, choć zagrożeni represjami, podjęli walkę o wolność i słuszną sprawę. Artyści śpiewali o konieczności wyboru, który jest prosty – być albo mieć, i o tym, że zwycięży dobro tylko pod krzyżem. Widowisko dotykało zatem trudnych wydarzeń historycznych, pokazując je w sposób nieszablonowy, subtelny i skłaniający do refleksji.
Nie, to nie jest koniec. Reszta nie jest milczeniem. Reszta należy do nas, bo nie jesteś jednak tak bezwolny, a choćbyś był jak kamień polny, lawina bieg od tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. Więc bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.
Dzień radosny nastał, Bije w niebo dzwonów spisz, w rytmie werbli młodych serc, w szkolne mury wraca krzyż. Nie czekaliśmy na cud, uczniów opór sprawił, że w każdej sali, w każdej z klas znowu będzie wisiał krzyż. Niesie się anielski śpiew, w głosach ptaków, w szumie drzew, w tańcu i klaskaniu rąk. To szaleńców Bożych krok.
Ponadgodzinny koncert publiczność nagrodziła gromkimi brawami. Na scenę zaproszono biskupa Grzegorza Suchodolskiego, który udzielił końcowego błogosławieństwa. Przywołano także cytat z wypowiedzi biskupa Jana Mazura, który wspominał, że postawa młodzieży z Miętnego była obiektem podziwu, dając wszystkim przykład i zachętę. Widowisko udowadnia, że wydarzenia z 1984 roku pozostają niezmiennie aktualne, a spektakl jest głębokim przeżyciem, które może skłaniać do wspólnych rodzinnych rozmów oraz refleksji, ponieważ kwestia obrony krzyża i wierności Panu Bogu, przyznawania się do Jezusa Chrystusa i do Kościoła powraca także dzisiaj.